Że jeśli ktokolwiek pomyślał przez chwilę, że to jest miejsce dla niego, to z całego serca zapraszam. Będziecie szczęśliwi po tym.
Nirmala to dla mnie nie tylko potężna dawka wiedzy, którą wyniosłam i którą będę jeszcze trafić przez pewnie wiele, wiele miesięcy, ale także Nirmala to są dla mnie niesamowici ludzie, których tu spotkałam, których przyciąga mimo wszystko ten tutaj taki rdzeń, jakim jest Piyush i Ritu. Polecam każdemu nie tylko na drodze rozwoju zawodowego, ale również w rozwoju duchowym.
Warto tu przyjść, warto to przeżyć, warto tego doświadczyć z korzyścią dla siebie, dla innych, dla całego otoczenia.
To, co przeżyłam na tym kursie, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Dostałam tu taki ogrom wiedzy, takiego wsparcia i takiej akceptacji, że jeśli ktokolwiek pomyślał przez chwilę, że to jest miejsce dla niego, to z całego serca zapraszam. Będziecie szczęśliwi po tym.
Niesamowita droga przez wiedzę, przez relacje, emocje. Piękna, piękna podróż. Czy jesteś młody, czy stary, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czy jesteś studentem, czy prezesem. Naprawdę ten kurs jest dla wszystkich. Z całego serca wszystkim Wam go życzę.
Transformujący, ważny i dla mnie w jakimś stopniu przełomowy.
Dla mnie ten kurs był końcem i początkiem. Bardzo ważny, transformujący i wiecie, teraz tylko już do przodu.
Zapisałem się na kurs ponad rok temu. To była jedna z lepszych rzeczy, którą wykonałem w swoim, można powiedzieć, długim życiu. Zrobiłem ten kurs dla swojej żony, jak i dla siebie. Nauczyłem się tutaj wiele rzeczy, które będą mi pomagały w życiu osobistym i też przy uczeniu innych osób, żeby im pomagać w różnych schorzeniach, uczyć jogi, uczyć mantr, medytacji. Jeżeli ktoś chciałby skorzystać z kursów w Instytucie Nirmala, to proszę iść jak w dym, na 102%.
Jestem bardzo wdzięczna za ten kurs. Pokazał mi drogę do siebie, przez siebie, którą jest joga. Mogę polecić z całego serca każdemu, nawet niepraktykującemu, żeby przyszedł na ten kurs, żeby poznał siebie.
Bardzo, ale to bardzo zapraszam na kurs do Nirmali. Czy to będzie holistyczny terapeuta dla ciała i umysłu, czy terapeuta marma, czy terapeuta ajurwedyjski. Wszystkie są wspaniałe i wszystkie dają tyle wiedzy teoretycznej, praktycznej.
Z możliwością, że możesz zachować to, co ty chcesz.
Nie jest to kurs. Nie mogę nazwać tego kursem. Mogę nazwać tego spotkaniem z ludźmi wyjątkowymi, bo to było przeżycie, które na pewno warunkuje wszystko, co dopiero będzie miało miejsce w moim życiu. Widzę to jak po prostu białą, białą drogę, którą teraz mogę zapełniać.
Rok temu pomyślałem o tym, żeby być na tym kursie, ale to było tak pod względem bardziej technicznym. Ja chciałem zdobyć dyplom, żeby być trenerem jogi i ja nie spodziewałem się i nawet sobie nie wyobrażałem tego, jak ta przemiana mogłaby być głęboka. Przemiany, które są w nas i które cała grupa odczuła, to jest coś nie do opisania i myślę, że każdy powinien to spróbować.
Chciałam z tego miejsca ogromnie podziękować za możliwość wzięcia udziału w kursie Nirmala. Jest to jedna z rzeczy w moim życiu, którą zrobiłam dla siebie, przez siebie, do siebie. Nastąpiła we mnie nieprawdopodobna zmiana patrzenia na życie, na ludzi, na swoje wnętrze. Gorąco polecam każdemu kurs.
A to przede wszystkim kurs, na którym zadbałam sama o siebie i odnalazłam drogę do siebie przez samą siebie.
Kiedy po raz pierwszy weszłam do tego pomieszczenia, do Nirmali, zobaczyłam na ścianach dwa obrazy. Jeden to Bóg jest zbyt wielki, żeby go ograniczać do jednej religii, a drugi to joga, droga do siebie przez siebie. I tutaj właśnie otrzymałam taką wiedzę, gdzie po tych małych słów można by po prostu tomy książek napisać. Ale co najważniejsze, to spotkałam swojego nauczyciela życiowego.